Cześć, tak się macie, tutaj oczywiście Damian, dzisiaj czas na kolejny draft. Mogę grać kartami tylko z narodowości, które spisały się na tym mundialu najlepiej, czyli Francja, Argentyna, Maroko oraz Chorwacja. Wchodzimy i mam nadzieję, że, no nie wiem, jakaś fajna ikona, Leo Messi, który dzisiaj ma otrzymać kartę Team of the Tournament, co nie jest <laughs> żadną wielką niespodzianką, wybitny turniej w jego wykonaniu. No to co, cztery jeden dwa jeden dwa, bo wydaje mi się, że idzie tym zagrać, niestety tutaj będzie trudno Messiego i tak zaczynamy. Nie, no tego butu. Niestety nie mogę użyć żadnej z tej kart, znaczy dobra, jeśli będę prowadził pięć do zera, to wpuszczę na końcówkę Butrę, ale no nie może być w naszej pierwszej drużynie, wielka szkoda. Obok niego zagra Ekitike, wow. Wybitnie się to na razie zapowiada. Okej, Alowajran i oj, dobra, gramy to, nieważne jak się to potoczy, muszę to zagrać, bo Gomez dostał już upgrade pięć na pięć. Myślałem o zakupie właśnie tego zawodnika, więc no układamy po prostu zespół tak, żeby nie ode mnie zależy jak się to ułoży, kurde. Byleby poleciał jakiś Argentyńczyk z La Liga, jest Enzo Fernandez, nie zastanawiamy się, bierzemy go, jest to kluczowy zawodnik Argentyny. Mam nadzieję, że przyszły piłkarz Derec, tak, będę mówił o tym w każdym odcinku. Yy, Bilia, trzydzieści siedem tempa, mam nadzieję, że nie będę zmuszony do używania go. Bremer, Bonucci, Cordoba, no niestety żaden z tych piłkarzy nie łapie się na nasze wytyczne, dlatego nie będę mógł użyć żadnego z nich. Bremer, Laurent Blanc, którym oczywiście gram, ale pasuje, Francuz w końcu, no i spoko, ale niech będzie ktoś z Maroka, może jakiś tutaj fajny Hakimi, no Pavard, aj, Montiel, ale głupo, ale się roz... Montiel tam był, dobra, Montiel ma specjalną kartę, może go jeszcze trafi, ale to było idiotyczne z mojej strony, za co najmocniej przepraszam, ale kurczę, za szybko się podjarałem, oby jednak udało się zrobić yy, pełne zgranie temu yy, Gomezowi, też bez różnicy. Gianluigi Buffon, legenda, tak po prostu. Wybierzmy go i kto jest następny? Frank Ribery, nie zastanawiam się, biorę go, bo przyda się nam tak przyzwoity napastnik, choć no na razie to napad wygląda tak, że mamy Ekitike oraz Ribery'ego, ale może zaraz Kylian Mbappé, Luis Figo, Pele, nie no ja pikole, takie karty, a ja muszę wybrać Karima Benzemę, z całym szacunkiem dla niego. Ale no, tak to jest, jak się robi takie drafty, bo często, często jest ból dupy, no ale cóż, zasady to zasady, o to chodzi w tych mini wyzwaniach. Tutaj zaś stawiam na... Wiecie co, Dybale chyba? O, jest Griezmann, rany, dobra, to jest przepiękne, po prostu przepiękne. Dwóch tych ulepszonych piłkarzy Path to Glory. Zarówno Gomez, jak i Griezmann mają pięć na pięć. Ja jestem z wami szczery, słuchajcie. O, o tych dwóch kartach myślałem, że kupić któregoś z nich do mojego składu, dlatego cieszę się, że mogę teraz przetestować. Ajajaj, tutaj trochę lipa, dlatego Kewell. No słuchajcie, potrzebujemy obrońców i pomocników. Zizu, dobra, o Boże, jak z nieba nam tutaj spadł, no to jest naprawdę wybitna drużyna, rany. Potrzebuję jeszcze trzech zawodników, żeby spełnić wymagania tego draftu. O Jezu, tak jest! To jest najpiękniejszy draft, jaki mogłem tutaj ułożyć. Nkunku, rany boskie.
Też pięć na pięć, nie no, Enso, ty, znaczy dobra, olewam zgranie w tym drafcie, bo nawet nie ma sensu tego układać. O ludzie, ale chyba Ribery'ego dam do środka pola, bo ten Nkunku musi być na napadzie. Grałem, gdy miał trzy gwiazdki słabszej nogi i właściwie ja już wtedy nie czułem, że on miał słabszą nogę, ale jestem podjarany, przecież to jest tak piękny draft. Tutaj no niestety nikt nie pasuje, ale proszę, ktoś z Chorwacji, ktoś z Maroka, no niech będzie, żeby to lepiej wyglądało. Fleming, kurczę, trzy karty do końca. Trochę się boję o naszą defensywę. Jest Acuña, kapitalnie, może nie jest szybki, ale chociaż pasuje i da... Wow! Pełne zgranie uzyskał Papu Gomez w tym momencie, to może się podobać i jeszcze tutaj... No niestety, będzie trzeba wykombinować coś innego, a bramkarzem będzie Andujar. To dobrze, bo gdybym nie trafił bramkarza, musiałbym grać kimś z pola i sprawa wygląda tak, że no mamy tego Bilię. W pierwszej drużynie muszę mieć piłkarzy, którzy pasują do tego challenge'u, no i tak, Zizou będzie moim środkowym obrońcą. Do środka pola dam Benzemę. No cóż, drodzy widzowie, wyzwanie to wyzwanie, ale wydaje mi się, że takim napadem, niezależnie od tego jak dół wygląda, powinienem dojść do co najmniej rundy trzeciej. O, super, chorwacki menedżer się pojawił. A, zanim zagramy pierwsze spotkanie, to pragnę przypomnieć, że partnerem mojego kanału jest Eneba. Na Enebie możecie kupować gry w wersji cyfrowej. Obecnie trwa zimowa kampania związana z PayPalem, dzięki której możecie uzyskać cashback, a z kodem PayPal pięć otrzymujecie pięć procent zniżki. Zwrot części kwoty do pięciu euro możecie uzyskać tylko w sytuacji, kiedy to jeszcze nigdy nie kupowaliście przy pomocy PayPala. Kasę dostajecie w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin do portfela Eneba. Kod rabatowy działa do stu dwudziestu pięciu euro. Proszę, ale no niech się to załaduje. Boję się trochę. Nie, proszę, nie. Okej, udało się, ale pierwszy raz spotkanie ładowało mi się jakieś pięćdziesiąt sekund. Cruyff z Douglasem Luizem w środku pola, Nazario Asensio, dobra, mam lepszy napad, mam dwa razy pięć na pięć, zniszczę go. Kolega pewnie będzie ciągle grał na Nazario, bo jest podekscytowany taką kartą, a ja mogę zaskoczyć go każdym moim napastnikiem i to jest już Antoine Griezmann. Lewa noga mogła być też prawa, nie wierzę i kurde, marnujemy niestety pierwszą okazję. Enso ładnie, Papu Gomez i Frank Ribery na jeden do zera, bardzo ładne. Gomez, lecimy. Nie wiem, jak on ustawił swoich obrońców, bo ma akurat dobrych. Ale wiecie co, na razie tak Griezmann długo przejmuje piłkę, co mnie bardzo denerwuje. Muszę grać na Nkunku. Okej, Ruben Dias załatwiony. Co, wrzutka na Nkunku, ten ma pięć na pięć. <laughs> Znaczy, nieważne co by miał i tak by to pewnie skończył. Hop, Nkunku na lewej nodze. Kurde, ładnie leciała. Papu Gomez z pierwszej do Nkunku. No i on to kończy, słuchajcie, nie ma innej opcji. trzy zero. I ponownie Nkunku, zobaczmy sytuację sam na sam. Yy, to moja wina, że nie kończy, bo po prostu źle strzelam. No to co, Nkunku zamyka to spotkanie cztery do zera, inaczej tego nie widzę. Strzał z dystansu i mamy to. Dziękuję bardzo za meczyk, czas na rundę drugą. Dobra, co tam u rywala? O, <laughs> okej, bo tak obrona niepozorna, więc w miarę równe spotkanie się szykuje, choć uważam, że mój zespół jest lepszy. Zizou w pierwszym spotkaniu, no wiecie co, Kilka razy piłkę odebrał, ale jednak to Laurent Blanc był liderem tej defensywy, naprawdę wybitna karta. Jest naprawdę super obrońcą i cieszę się, że mogę go mieć w swoim klubie tak za darmo. Dobra, biegnij Nkunku, bo to jest zwykły Natanake. Musimy go załatwić w najprostszy możliwy sposób. Nkunku! No kurczę, wiecie co, tak zbyt jestem podjarany, że mogę zagrać takimi kartami. Ładnie, ładnie, Laurent, kurczę! Chciałbym Griezmannem coś fajnego zrobić, bo po tym pierwszym spotkaniu, no niestety, jestem rozczarowany. Ależ Papu jest szybki i proszę, uciekł od Ake, zagranie do Karima Benzemy. Griezmann, to twoja sytuacja, musisz to skończyć. Gri... Kurczę, nie chciałem, żeby przyjmował, nacisnąłem taki, wiecie, ekwilibrystyczny strzał. No niestety, na razie nie jest mi z nim po drodze, może teraz padnie bramka. Też nie, chyba że Frank, nie, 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 poczekajmy, poczek... spokojnie. Zizou, będzie jeden? Nie. Oj, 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 czy wróci się Zidane? Ej, naprawdę? Przecież to był Pele. Dobra, Christopher Nkunku, prawa noga, ale to obronił Casillas. Okej, no mówię, próbuję czegoś innego. Nkunku, jeny power shot. No powinien zemdleć piłkarz przeciwnika po takim uderzeniu. Laurent. Gdzie jest piłka? Niestety nie. Czy u nas, u nas Griezmann, dobry powrót do defensywy jak na mundialu, ale strata i rywal buduje akcję. Dobra, koniec zabawy. Griezmann, przekładanka. <laughs> Jakie to było anemiczne. Dobra, to jest już sytuacja bramkowa, inaczej to się skończyć nie może. Papu Gomez, po prostu... Jak to robi ten Casillas? Naprawdę jest dobry! Najprościej jak to możliwe, Griezmann, no wyprzedź tego Nkunku złotego. Jakiego Nkunku? Kundę, przepraszam. Teraz Nkunku. Dobra, wreszcie się klei jakoś ładniejsza akcja. <laughs> Nadal nie jest bramka. Czy sędzia pozwoli jeszcze strzelić? Papu Gomez. Dobrze, dobrze. I to już musi być. Nie, nie strzeliłem. Kurczę, czternaście strzałów. <laughs> Przecież ja idę na rekord, a ja nie troluję, ja, ja, ja staram się grać tak dobrze, jak tylko mogę, no i to mi nie wychodzi. Wiele mówi o moim poziomie, cicho. Dobra, jak nie teraz, to już nigdy. Griezmann! jeden do zera, jak ja jestem dobry. O to chodzi, takie pomyłki lubię. I Griezmann! Szczerze, byłem pewien, że on to wyciągnie. Frank, tym razem na kogoś, a nie, to też Griezmann i mamy trzy zero. Dobra wrzutka. Ty! Kurde, ja tutaj tak na luziku sobie usiadłem, no zostaliśmy okradzeni, to było złodziejstwo. Oj, leci też Karim. Ale my podamy, bo gramy drużynowo. Benzema cztery jeden. Teraz Nkunku z fałsza <laughs> zablokował. Ostatnia akcja przeciwnika, Johan. No i skończył to dwa do czterech, ale troszeczkę za późno przeciwniku na powrót do meczu. Ale dziękuję za to spotkanie. W tym meczu miałem wytyczne jak Robert Lewandowski. Damian, próbuj. No i próbowałem i na szczęście wygrałem. Co tym razem? Słabe boki obrony, ale za to Kenny Dalglish na napadzie. To mi się podoba. Dobra, jako że to już nie przelewki, poszło pochylenie. Walczymy o finał. Moim rywalem Gwiazda Rocka, która nie atakuje. Może jakiś samobój czy coś, tak dla widzów. Jezu, czy dostanę prezent? Nie.
Ja się nie ekscytuję. Nkunku, Griezmann, jeden do zera i... Czekajcie, czy, czy to się naprawdę dzieje? Aha, no dobra, rywal gra po prostu wzmocnił boki obrony. Troszeczkę za późno, bo już objęliśmy prowadzenie. Niestety Laurent Blanc wcześniej wybiegł, Foller, no i tutaj jeden do jednego, podanie w tempo, nic zrobić nie mogłem. Mam nadzieję, że teraz zabraknie mu tempa. Grizzly, ty musisz być, kurczę, szybszy, silnie. O to właśnie chodzi. Zimna krew, znów na pustaka dwa jeden. No to jest już mecz, w którym nie szukam jakichś ładniejszych bramek, po prostu muszę być skuteczny. Papu Gomez i on musi trafić. Brawo, trzy jeden. I czy to teraz jest koniec? Tak jest, mamy finał, no to super. Cel zrealizowałem, bo w końcu chciałem dojść do trzeciej rundy, no ale mówię, z takim napadem, no to ta gra to przyjemność. A w finale przyjdzie mi się zmierzyć znów z Varanem, super. Forlan, Garrincha, Neymar, oj, będzie kręcił tymi skrzydłowymi mój przeciwnik, ale ja zrobię wszystko, by mu w tym przeszkodzić. Papu Gomez, pierwsza sytuacja w tym meczu, Nkunku! Kurczę, trzeba było wycofać. Ale ładnie zagrał do Garrinczy i co ja zrobię tym Acunią? No piłkę nie odbiorę jej jednak, trzeba się wracać, bo brakuje nam piłkarzy. Nkunku w defensywie też powinien coś zrobić, zobaczmy, co tutaj wykombinuje ten Montiel, jest znów Garrincha. Nie robi sztuczek, po prostu zwykłe podanie Papu Gomez, Forlan, ależ dobry blok. Czyściutko. Schrzanił jego boczny obrońca, Christopher Nkunku teraz, finezyjnie! Ja pierdzielę, co ja mam do tych bramkarzy? Nkunku! jeden do zera, mamy to! No dobra, Nkunku ma tutaj osiemdziesiąt siedem strzelania, może ze stylem, który by mu bardziej boostował wykończenie, by to lepiej wyglądało, bo na razie to właściwie powinienem nim próbować z dystansu. Choć teraz Papu Gomez, no serio? A, zapomniałem też, że Nkunku nie ma żadnego boostu do stylu gry, okej. Niestety Forlan, wykorzystany brak tempa, no i rywal wykorzystuje też to, że gram bez bramkarza. Papu Gomez, no on wie jak wejść i mam nadzieję, że wie jak podać, a Nkunku wie... Nie, to jest, kurde, no niemożliwe, dlaczego to leci prosto w środek, jak celuje przy słupku, no sorry, ale taką kartą to... Ale jestem teraz wnerwiony, powinno być dwa do dwóch, a tak to leci akcja przeciwnika i będzie trzy do jednego, podanie na pustą, Garrincha z asystą. Robimy tak, Ribery na napadzie, Griezmann na prawej obronie, Pavard na środku obrony, Zizou w środku pola. To jest do wygrania, powinien być remis. Pff, serio? Jeszcze samobój, ja pierdzielę, magiczna czterdziesta piąta. Dobrze, i lecimy Nkunku, to jest twoja sytuacja, musisz być tutaj szybki. I jakiś faul, coś, poproszę? Jeszcze bez kartki w takiej okazji, nieźle. Czy to będzie ta okazja? Szybka wymiana podań, podłącza się tutaj Acuña, wchodzi nawet Karim, nie zastanawiamy się, centra, musi być gol! Nie, po prostu nie, sorry, ja tutaj nie mam szans, no jeśli coś takiego nie kończy się golem, gdzie piłka za trzy miliony, ja nie wiem, co on nawet tam zrobił, parodia. W międzyczasie Neymar, no i pięć jeden.
<laughs> sześć jeden. Papu Zidane i czy to jest dwa sześć? Garrincha, no Jezu, gdybym miał bramkarza, kurde. Jeszcze kilka minut mamy, to się może udać. Aha, to ładna klata. Benzema, pff, <laughs> jeszcze to broni. Papu, nie. A jeny, bym teraz strzelił i lepiej by to troszkę wyglądało. No nic, dziękuję za spotkanie. Nie wyszło, ale ten wynik nie odzwierciedla przebiegu tego spotkania. Tyle samo strzałów mieliśmy. Starałem się. Pierwsza paczka przed nami, reflektory idą w górę. Będzie to Ziyech. Wow. Tym razem Asensio. Przed nami mega paczka z gwarancją osiemdziesiąt dwa plus, chyba za zadania sezonowe. Nie wiem właściwie skąd ona się tutaj u mnie pojawiła. Ach, Rui. I chyba dopiero teraz jest to taka prawdziwa paczka za draft, bo otworzyłem jakieś inne środkowy obrońca znany jako Carlos. I ostatnia paczka z jednym rzadkim zawodnikiem. Czy ona zmieni wszystko? Otóż nie. Paqueta! No nic, no szkoda, że dostałem tak po dupie w finale. Ale bo gdybym ja miał bramkarza i bocznych ob- Okej, okej, ja wtedy bym sobie pora... Słuchajcie, dzisiaj chciałem zrobić streama, niestety nie mogę wam obiecać, że będzie miał on miejsce. Będę was o wszystkim informował na Instagramie. Mam nadzieję, że uda mi się go zrobić i pootwieramy sobie jakieś paczki. Niestety, ze względu na pewne sytuacje nie mogę wam tego obiecać, ale zrobię wszystko, co w mojej mocy, by on się odbył. Jak coś, to odcinek jutro normalnie na kanale. Życzę wam udanego weekendu, trzymajcie się. Cześć!